Miłość, luty dwa tysiące dwudziesty trzeci. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, as kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Kapłanka. Wynik, odpowiedź, rada. Arcykapłan. Pod koniec filmu powiem o czterech fundamentach w budowaniu związku. Nie przewijaj tego filmu do, na końcówkę, tylko postaraj się posłuchać w całości. Jeżeli przewiniesz, to udam, że nie było mi przykro. Może być ostro, ale jakie karty, taka Klara. Nie pomyśl sobie, że nie jestem miła. Ja jestem miła. Ja otwieram oczy. Tutaj jest popełniony duży błąd życiowy. Dawca spermy był potraktowany przedmiotowo. W ostatnim czasie mam w opozycji mężczyzn. To chyba teraz się zmieni. Zmieni się na kobiety. Zapraszam do konstruktywnej krytyki pod filmem. Odniosę się. Sedno, as kielichów. trzydzieści procent widzów przewija początek filmu do momentu, kiedy powiem sedno. Nie chcą oglądać, jak rozkładam karty, bo to jest nuda i strata czasu. Rozumiem. Ale nieraz przed sednem, przed czytaniem też coś powiem. Przewiń film do początku. Wracam do brzegu, bo ten film zaraz się zrobi długi. Sedno, as kielichów. As kielichów jest kartą miłości. Zazwyczaj mówi o nowych etapach w naszym życiu. Nadchodzi czas, gdzie poczujemy pełnię naszego życia. Nadchodzi czas, który będzie służył Ci. A nowe osoby, nowe spotkania będą miłe. Przed nami są dobre wiadomości. Przed nami jest budowanie trwałej relacji. Jeśli do tej pory nie miałaś, nie miałeś szczęścia w miłości lub nie była szukana ta miłość, to as kielichów zapowiada zmianę, dobrą zmianę. To jest powrót do korzeni, do tradycji. Nie myśl sobie, że jestem konserwatywna, bo sięgam do korzeni, do tradycji. Ale kiedy zaniedbamy tą tradycję, zignorujemy zasady kontaktu między kobietą a mężczyzną, nie sięgniemy do korzeni, to nie licz na dobry związek.
Co wychodzi naprzeciw? Kapłanka. Wspólne dziecko nie połączy pary. Parę połączy ich własna miłość do siebie oraz chęć bycia razem. To jest zachowanie aspołeczne, egoizm. Człowiek nie dał sobie czasu, aby poznać tą osobę. To jest hipokryzja, to też jest wycofanie się, niestabilność emocjonalna, depresja, kompleksy, ciąża. To kobieta powinna zabezpieczyć się przed ciążą, jeżeli nie chce ciąży, bo później to ona bierze na siebie całą odpowiedzialność. Gorzej, jak kobieta łapie faceta na dziecko, a to zawsze fatalnie się kończy. To jest życiowy błąd. I bez względu, ile lat ma kobieta, czy ma dwadzieścia dwa lata, czy czterdzieści dwa lata, taką postawą postawiła tylko na siebie. Wzięła pod uwagę tylko swoje dobro. I to jest smutne. Z mężczyzny, z którym poszła do łóżka, a tutaj była obopólna zgoda, zrobiła z niego dawcę spermy. Każda kobieta, począwszy od swoich młodych lat, wie, że takie zachowanie jest niewłaściwe, że takich rzeczy nie robi się. Tutaj nie ma wytłumaczenia. Tutaj zabrakło takiej stabilności emocjonalnej. Albo kobieta szła po, po trupach do celu, czyli ja go muszę zdobyć za wszelką cenę, nawet kosztem ciąży. Tak jak wcześniej powiedziałam, zabrakło tutaj zdrowego rozsądku i stabilności emocjonalnej. Tutaj było przekroczenie granicy. Arcykapłanka to jest miłość kobiety do mężczyzny, która akceptuje jego skoki w bok. Tylko dlatego, że chce z nim być. Pomimo wszystko, narażając swoją reputację przed nim i otoczeniem. Daje się upokarzać i wmawia sobie, że on to jest wielki przyjaciel. Porażka. Jeżeli facet rozgląda się na boki, to znaczy, że nie chce być z nami, ale z jakichś powodów musi być z nami. Arcykapłanka to jest opiekunka, pomoc, matkowanie mężczyźnie. Dajesz jemu opiekę, a powinnaś być jego partnerką. Zastanów się, dlaczego jesteś tylko jego pomocą, opiekunką, matkujesz, a nie jesteś jego partnerką. I czy dla niego nie marnujesz swojego cennego czasu? Bo ja tutaj miłości nie widzę. Widzę poważne zaburzenia psychiczne.
Po czasie przyznasz mi rację, że to była życiowa porażka. Stracony czas. Tutaj jest odrzucenie prawdy. Człowiek nie chce sobie uświadomić, że popełnił błąd. On tutaj mydli ci oczy, aby osiągnąć dla siebie korzyści. Natomiast z tego mydła robisz większą pianę, aby tego nie zobaczyć. Arcykapłanka pokazuje, że coś pływa pod powierzchnią wody, ale tego jeszcze nie widać, jeszcze nie widzimy. Wynik, odpowiedź, rada, arcykapłan. Aby stworzyć związek, to trzeba zwrócić się ku wartościom i prawdzie. Wartości duchowe to jest prawda, dobro, piękno i miłość. To są cztery ważne fundamenty. Jeżeli choć jeden fundament zignorujemy, nie weźmiemy jego pod uwagę, to nie licz na wartościowy związek. Bo prawda, dobro, piękno i miłość musi iść w parze, aby stworzyć fajny i wartościowy związek. Jeżeli na twojej drodze nie zatrzymała się taka osoba, która by pielęgnowała te cztery fundamenty, to nie zawracaj sobie nią głowy i szukaj dalej. I nie marnuj swojego czasu. I tego Ci życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.